Witam wszystkich serdecznie z nadmorza. Powiem wam, że woda fajnie wzburzona. Morze fajnie wygląda, fajnie by się wchodziło. No ale z dzieciakiem jestem tak trochę niezbyt bezpiecznie, żeby wchodzić, ale na falach można by się fajnie pobawić. Przeszedłem sobie teraz pół godzinki po przyjeździe, jak zajechaliśmy w miejsce. No i już fantami sypnęło. Jedna ryba. Ale widzicie, 4,92. Oprócz tego patrzcie jeszcze, jaka spluwa nad morzem. Widzicie? Takie skarby można znaleźć. Dobra, kiepsko mnie słychać. Nie wiem, jak te filmy będą wyglądały. Pewno będę montował z kilku wypadów i powstanie jakiś jeden dłuższy. Dobra, to do usłyszenia i do następnego sprawozdania. Tutaj mamy wyjście z morza w Kąskach, a będziemy się kierować w kierunku latarni morskiej. Fajny ten obiekt z czerwonej cegły. Super to wszystko wygląda. Dookoła są stare zabudowania gospodarcze. No, pogoda wybitnie nie sprzyja plażowaniu. Do tego jeszcze początek sezonu. Co prawda dzisiaj dniówkę miałem dość fajną. Nie wiem, chodziłem jakieś półtorej godziny i trafiłem 13,70. Za chwilę gdzieś tam to rozpakuję i wam pokażę. Tutaj wejdziemy do środka tej zabudowań gospodarczych, gdzie jest ta latarnia morska. Ładnie tutaj to wszystko wygląda.
Tam, jak widzicie, kurki sobie biegają samopas. Tutaj mamy rzeźby jakiejś gęsi, latarni morskiej, stara kotwica. A tutaj mamy opis latarni morskiej w Gąskach. Tam dalej przed nami po lewej stronie mamy legendę z wybrzeżem polskim i z obiektami, latarniami morskimi, które znajdują się na naszym wybrzeżu. O, a tutaj mamy to wszystko, co dzisiaj znalazłem, czyli w sumie mamy 13,60, ołów, dwójkę perelowską i do tego znalazłem jeszcze śmieci, ale śmieci wrzucałem na bieżąco, ale znalazłem też dwa kapsle. Kapsle są dla mojego kumpla, który je zbiera.
A tam adres jest coś Antek, Klen, tej, coś tam, nie pamiętam. No dobra. Zwijam się na dzisiaj. Żegnam wszystkich serdecznie i zapraszam do oglądania kanału, wciskania guzików, subów, łapek. Do usłyszenia i do zobaczenia. No hej wszystkim. Kończy się drugi dzionek mojego pobytu na wakacjach. Trzecie wyjście moje. Dzisiaj było super wyjście, a tym bardziej to teraz. Patrzcie, znalazłem piękny łańcuszek trafiony Żadnej zawieszki. Niestety dookoła nigdzie nie znalazłem. A oprócz tego 14 zł i 2 grosze. Te piątki są, wszystkie, które znalazłem, są jak nówki. Tylko ta jest jakaś starsza, z 94 roku. Zastanawiałem się, czy w ogóle nakręcać tutaj nad morzem, bo hałas na pewno jest niemiłosierny. No ale trafiłem golda, żal go nie nakręcić. Nie wiem jeszcze, czy powstanie kilka filmów, czy znajdę tyle fantów, żeby jakoś czasowo to nakręcić, czy zmontuję jeden długi film z takiego całego pobytu mojego nad morzem. Zobaczymy, jak to będzie. Do zobaczenia na następnym filmie. Hej wszystkim! Witam wszystkich serdecznie. Jest dzisiaj kolejny dzień. Nie wiem, które to będzie, piąte czy szóste moje wyjście. Jak widzicie, przed nami piękny zachód słońca. Wczoraj aura nie dopisywała, był deszczowy dzień. Ludzie nie mieli jak plażować. Dzisiaj mało ludzi było nad morzem, był silny wiatr, temperatura była w cieniu jakieś 16 stopni, odczuwalna, nie wiem, 13-14. Jak się weszło do wody, to <laughs> w wodzie było cieplej jak na wietrze. No, dzisiaj też sobie wyszedłem, pokopałem sobie trochę. Trafiłem to, co tutaj widzicie. No jeszcze przede mną są jakieś 4 km, żebym wrócił na swój kemping do przyczepy. Zobaczymy, coś się jeszcze trafi, że będę miał co nakręcić.
Sobota się zapowiada również deszczowa. Znalazłem sobie takie miejsce, łąkę. Może tam mi się uda wyjść, zobaczyć, coś pokopać. A najgorsze jest to, że nie jestem w ogóle przygotowany na kopanie. <laughs> Nie wziąłem ze sobą szpadla. Mam tylko taką łopatkę, co mogę się pobawić ogrodową. Może na łące coś uda mi się wykopać. Do tego mam jeszcze taki zagajniczek leśny, gdzie były zabudowania gospodarcze, ale zresztą tutaj wzdłuż wybrzeża, gdzie jestem w Gąskach, to gęsto było tych zabudowań, ale to wszystko jest obrośnięte chyba osiką, olchą, są takie krzaki. Chyba teren nie będzie zbyt przyjazny, żeby do niego tam wejść i coś sobie poryć. Chociaż z braku laku zobaczę, jak to będzie wyglądało. Jak widzicie, fale biją. Jestem ciekaw, jak będzie z dźwiękiem, czy będzie mnie dobrze słychać. A w każdym razie od rana z żonką i z młodym plażowaliśmy sobie. Jak już człowiek jest nad morzem, no to musi skorzystać, nie będzie siedział jak na 4 literach w kempingu przecież. Dobra, dokończam sobie palenie i przede mną 4 km w nogach. Do usłyszenia.